Jak widać po mojej opaleniźnie, nie spędzam zbyt dużo <laughs> czasu na plaży, aczkolwiek sporadycznie zdarza mi się, zdarza mi się zagrać. Na pewno taki rodzaj siatkówki też sprawia mi, mi radość i przyjemność, tym bardziej z taką grupą, gdzie, gdzie jest to grupa walczących chłopaków i, i z przyjemnością się gra, czy, czy ten rezultat jest na plus, czy na minus, więc, więc bardzo dużo fajnej zabawy. Myślę, że, że z obu stron było, było dużo walki, dużo, dużo długich wymian i myślę, że było to dość widowiskowe. Na tyle, na ile byliśmy przygotowani, myślę, że, że weszliśmy, weszliśmy na fajny poziom tego grania. Cieszymy się, że, że udało nam się wygrać ten mecz. Szkoleniowo zagraliśmy trzy sety, też fajnie, bo, bo tak naprawdę dzisiaj już mamy wolne, więc, więc troszkę dłużej czasu spędziliśmy na, na boisku.
M K S Ślepsk Malow Suwałki. Razem możemy więcej.